Nie wiem, jak to się stało, ale mój filmik z unboxingu obejrzało ponad sto osób. Jest to co najmniej dziwne. Myślałem, że jak obejrzę je dwadzieścia, to będzie max. A skoro tak, to pomyślałem, że nagram jeszcze jeden film. Tym razem nie będzie unboxingu, będzie gra, którą chyba wszyscy znają, ale ku mojemu naprawdę wielkiemu zaskoczeniu okazało się, że są osoby, które jeszcze mają wątpliwości, jak w Zorro przejść, jak sobie pewne rzeczy ułatwić. Więc pomyślałem, że spróbuję przejść w sposób absolutnie taki naj, najprostszy, wymagający najmniej powtórzeń. Gram oczywiście w tą wersję, nazwijmy to rozbudowaną, czyli właśnie tutaj z tymi podziemiami w studni. <clears throat> Ciągle nie do końca jeszcze gardło wyleczyłem, więc trochę chrypię, ale trudno. Muzyczkę przyciszyłem, żeby leciała sobie tak cichutko w tle. Oczywiście początek to moja rekomendacja, przynajmniej to zacząć od studni, jak najszybciej tutaj uwolnić tą, to ten ciężar, który blokuje nam e, możliwość wzięcia mm, jednego z przedmiotów, który będzie potrzebny, aby wyjść później z podziemi. Ten, ten etap, czy też ta tutaj, jakby to powiedzieć, sposób postępowania, tu nic odkrywczego nie będzie. Idziemy z kwiatkiem jako, że tak powiem, dodatkowym ciężarem, bo sam Zorro jest za lekki, więc potrzebuje dociążnika. I zaraz ustawimy sobie naszą kulę, tak aby odblokować dojście od mm, drugiej strony do kielicha. O, mamy już kulę na prawej części naszej wagi. Musimy, o, myślałem, że już mi się nie uda, ale się udało. Musimy wejść na tą wagę. Gdybyśmy byli bez kwiatka, to po prostu ym, zrównalibyśmy się, o, mniej więcej w tym miejscu byśmy stali równo z ciężarem, natomiast musimy go przerzucić na samą górę. <clears throat> On się teraz stoczy. O, tutaj. O. I kielich został uwolniony, jeżeli chodzi o tę drabinę. To jest najgorszy dla mnie moment Zorra. Prawie zawsze tracę tu życie. Może mi się dzisiaj uda jakoś.
Tak się zastanawiam, czy spróbować tu wejść po tej drabinie i stamtąd zeskoczyć. O! Gdzieś widziałem w filmie, że ktoś mówi, że się tutaj nie da wskoczyć. Da się wskoczyć, jak widzicie, tylko... I teraz pytanie, trafię czy nie trafię? Trafiłem. Okej, dobra. No też już mi się tak udało, to już jak teraz nic nie zrobię durnego, to powinienem wyjść bez straty. Mniej więcej jak mieczyk, nam szabla zrówna się z górną drabiną, to hop. Okej, dobra. Czyli tak, tutaj jakiś tam mały sukces, uwolniliśmy, uwolniliśmy kielich bez straty życia. Teraz bierzemy chusteczkę, jakiś tam bonus się nabił. Dobra. No teraz lecimy po pierwszy przedmiot z tych, nazwijmy to pomocniczych, powinna to być butelka. Tu jest zejście po nasz kielich. Ale na razie nie możemy tam wejść. Potrzebna jest nam butelka. Tutaj też pokażę taki małe ułatwienie, ponieważ ileś razy będziemy musieli w ten prawy górny rog w tej komnacie się dostać, to warto znać takie małe ułatwienie, które nam zapewni właściwie bezstresowe dojście. Tutaj sobie oczywiście idziemy, idziemy, idziemy. I teraz jak wejdziemy po tej drabinie, o tutaj, to nic nie kombinujemy, tylko po prostu skaczemy w lewo cały czas, bez przerwy. I tak skaczemy jeszcze, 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 jeszcze. Tu dokonujemy jeden skok. I tu trzeba pamiętać, że to jest maksymalne. Nie można pójść dalej. Jakbyśmy chcieli zrobić jeszcze kroczek, to zawsze spadniemy. W ten sposób, bez, że tak powiem, skuchy, możemy sobie ułatwić. Czyli od tamtej drabiny aż za te drzwi, do których potrzebny jest klucz, skaczemy bez przerwy. Później jeden skok, dochodzimy, Zorro staje w takim, o, nie można stanąć tak, tylko musimy stanąć tak, w takim, nazwijmy to, rozkroku i hop, i wtedy zawsze nam się, że tak powiem, uda. Butelka wykorzystana. Aż tutaj sierżant Garcia prawdopodobnie. No i teraz musimy nie dać się zabić.
Nie, nie zabić naszego tutaj żołnierza, nie dać się zabić, a przy okazji tak to zrobić, żeby go zepchnąć na ten żyrandol, aby ten prezencik nam się... Kurczę, no i właśnie to jest to, że jak nie nacisnę fire, to często trafimy tu. Spróbuję. No. Dobra, udało się. No i teraz schodzimy. Gdybyśmy właśnie nie ogarnęli tego ciężarka, to tutaj nie dałoby się dojść. No i pyk. Pierwszy z tych trzech, powiedzmy, przedmiotów, bez których nie da się dojść, nie da się później otworzyć bramy, mamy, sprawę mamy załatwioną. No i powtórka z rozrywki. Teraz będzie kolejny przedmiot, czyli znowu musimy iść, znowu musimy wziąć kluczyk, dzwonnica, hop, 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 w lewo. I tak musimy kilka razy niestety to powtórzyć. Tego się w żaden sposób przyspieszyć nie da. No i tutaj klasycznie. Ja postaram się przejść Zorro najszybciej jak umiem. Jeżeli ktoś znałby jeszcze jakiś sposób, żeby ten proces jeszcze skrócić, no to bardzo chętnie bym go poznał, jakby jakiś taki krótki hint, czy, czy, czy jakiś, jakaś informacja w komentarzu. Będę wdzięczny. Tak jak mówiłem, tu skaczemy. Jeden skok, no i później ja zawsze robię tak, że skok do góry, dopiero potem w bok. Jak chcemy wyhamować nam w tych, tych takich sprężystych elementach, to oczywiście joy w dół. Tutaj niektórzy, nie wiem dlaczego, chodzą dookoła, że idą tu w dół, do zamku i dopiero przez zamek idą do mm, byka. A można iść tędy, to jest krótsza droga. To chyba najkrótsza droga. Tu kiedyś pamiętam, hmm, chyba Larkowi jakoś tak pechowo spadł ten, e, ta zetka, że nie dało się już jej wziąć, trzeba było grać niestety od nowa. No, wygląda, że wszystko się udało, ładnie odwiesiliśmy, mamy X, Y, Z, <clears throat> te znaczniki. No i teraz dookoła musimy zebrać podkowę i mamy już dwa z trzech przedmiotów ogarnięte.
W tej wersji skróconej, czyli gdzie nie ma butelki, gdzie kielich jest od razu w studni, ja bym w ogóle na początku nie brał kielicha, tylko zajął się właśnie tym znacznikiem, potem dzwonkami i trąbką, a jak będziemy już w podziemiach, to pokażę, jak bym wtedy zrobił z kielichem. No i to już pamiętam, że tego momentu nigdy nie lubiłem, bo dwa razy trzeba robić dokładnie to samo, czyli jeden dzwonek, potem drugi dzwonek. No ale niestety, no. Także tu, tak jak mówiłem, skaczemy sobie bez żadnego problemu. Jeden skok i dzwonek jest nasz. To oczywiście w tą stronę da się przejść, natomiast tu wskoczyć się nie da, więc jakbyśmy nie kombinowali, to i tak musimy pójść dookoła, potem zejść, zejść po kluczyk. No niestety tutaj takie troszkę bieganie w kółko. Dlatego ten moment z tymi dzwonkami jest dla mnie najmniej fajny. Wydaje mi się, że gdyby tutaj twórcy zrobili jednak, że ta dzwonnica ma tylko jeden dzwon, myślę, że byłoby to spoko, zwłaszcza, że ten... Oj, widzicie, i się za... Yy... <laughs> rozpędziłem już do, do drzwi. Także mówię, gdyby był jeden, gdyby był jeden dzwon, myślę, że byłoby to wystarczające, bo mówię, wzięcie tego drugiego dzwonka absolutnie nic nie wnosi. No, to po prostu po mechaniczne powtórzenie tego, co już, co już było. Także. No i pyk, znowu to samo. Jak powiesimy drugi dzwonek, otworzą nam się podziemia, natomiast ja jednak wtedy jeszcze nie schodzę do podziemi i biegnę dalej. Po raz już ostatni do, w tym, no, przedostatni można powiedzieć, tutaj do tej komnaty w lewym górny róg, żeby zabrać trąbkę. I mamy dzwonek.
Dzisiaj gram na Atari sześćset X L, czyli tym najnowszym <clears throat> zakupie, ale nie gram z oryginalnej dyskietki czy, czy z magnetofonu, tylko z A V G karta wczytywałem. No i tym sposobem mamy otwartą, otwarte podziemia. No i wracamy po kluczyk. Można by już teraz zejść, ale ja jednak wolę iść w ten sposób, że e, tutaj wracamy, biorę kluczyk i weźmiemy zaraz trąbkę. No, po wzięciu trąbki na szczęście będziemy mieli chwilę oddechu od tego biegania, komnata, dzwon, kluczyk, dzwonnica, drzwi, prawda, i tak dalej, bo to już trochę się robi monotonne. Dwa, dwa razy dzwonek plus ten, najpierw, najpierw ten znaczek, potem dzwonek, teraz jeszcze trąbka, też już trochę, trochę tego dużo. Tak, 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 jeden skok i jeśli nic nie popsujemy, to dobra. I mamy trąbkę. Teraz idziemy na naszą tutaj równoważnię, stajemy na jej krawędzi i po prostu czekamy, aż Zorro złapie się tutaj tej poprzeczki. Ja generalnie unikam pojedynków tutaj na, jeżeli chodzi o szermierkę, bo mało, właściwie nic to nie daje, poza tam jakimiś punkcikami. Natomiast ryzyko utraty życia i konieczności powtarzania jakichś <clears throat> pętli, prawda, jest według mnie nie warta tych kilku punkcików. Tutaj zwykle, gdzie nam się pojawiają przedmioty, jest na razie pusto, więc idziemy już do podziemi. I teraz podziemia nie są losowe, podziemia zawsze są dokładnie takie same. I teraz tak, niektórzy mówią, żeby za pierwszym razem nie zbierać tych srebrnych elementów, nazywane często mieszkami. Jako sześciolatek nazwałem je dzbankami i wybaczcie, dla mnie do końca życia to już będą dzbanki. I teraz pokażę, że można je zbierać za pierwszym razem i w niczym to nie przeszkodzi, aby ukończyć grę.
Idziemy oczywiście tam, gdzie dzbanek nam wskazuje drogę. A, tu, tu, tu. Hmm. A, źle zrobiłem. No trudno. W podziemiach jedyne co to może nas... Nic nam się tu nie stanie, poza tym, że możemy popsuć joystick ze złości, jak nam się po raz piąty czy szósty z rzędu coś po prostu nie uda. Natomiast generalnie... A, widzicie, jeden krok za daleko. No jednak trzeba było trochę potrenować przed, przed nagrywaniem, więc... Ale przynajmniej widać, że gra, e, gra na spontanie, a nie wszystko wyuczone co do, co do piksela. E, spróbujemy. Chyba tak powinno być. O, właśnie. Dzbanuszek wzięty, idziemy dalej. O, to jest bardzo proste. O kurczę, no to już. <laughs> Powiedziałem bardzo proste i stanąłem za blisko ściany. To na pewno wszyscy wiedzą, że te, poza środkową te ściany są tak jakby, jeżeli idziemy w stronę środka ekranu, to one są, nas przepuszczają, a jeżeli idziemy w stronę mm, krawędzi, to wtedy one nas już nie, nie przepuszczą. Ok. Dzbanek wzięty, idziemy dalej. Ojejejejej. Za szybko chciałem. No tutaj nie powinno być większych kłopotów. Widzicie, zawsze jak tak mówię, to wtedy najczęściej właśnie idzie najgorzej. A nie, tym razem poszło dobrze. O, widzicie. I tutaj idziemy w stronę środka, więc nas ściana puściła. I kolejny dzbanuszek. O, jakbym tu wszedł, prawda, to tu już nie pójdę. O, tu mnie nie wpuści. Natomiast No i tutaj musimy znowu w lewo. O. I chyba to będzie już ostatnia. Tak, dobrze pamiętam. I teraz pamiętajcie, bardzo ważne. Te trzy mm, przedmioty, czyli podkowa, but i kielich, wszystko fajnie, one nas tutaj kuszą, ale tam nie idziemy na razie. Tam na razie nie idziemy. Na razie idziemy tu. Zbieramy sobie dzbanek i zobaczcie. I w ten sposób jesteśmy w studni. Jak będziemy potrzebowali wrócić, to schodzimy po prostu do studni i w tym momencie mamy całe podziemia już ominięte. Nie musimy się martwić, nie musimy po raz kolejny ich pokonywać. Nie ma tu, już powiem, że tak powiem, żadnego problemu. Nawet jeżeli nas yy, zastrzeliłby ten niedobry snajper, to pamiętajcie, no problem jest taki, że musimy wtedy iść do góry. Ja mam nadzieję, że nie będę musiał tego pokazywać, bo to jest bardzo niefajne. Ale już powiem, o co chodzi. Gdyby ten snajper nas zastrzelił, popełniliśmy błąd, nas zastrzelił, to nasz Zorro nie, od, nie odnawia się tutaj, tylko odnawia się w podziemiach. Ponieważ zabraliśmy wszystkie dzbanki, to już nie możemy się nimi kierować, więc musimy iść po prostu cały czas do góry. I to niestety trochę potrwa. Idziemy, idziemy i będziemy szli tak długo do góry, aż po prostu wyjdziemy przy dzwonnicy. Jak wyjdziemy przy dzwonnicy, to idziemy w stronę zamku. Tam, korzystając ze studni, wracamy pod bramę i powtarzamy całą, całą, że tak powiem, <clears throat> zabawę od początku. Oj, chyba, chyba się pomyliłem, nie w tą stronę. Dobra. Okej. Dobra, tutaj się udało. Dobra.
Jak chodzi żołnierz, to ja odradzam yy, iść. Bardziej obawiam się nie nawet nie tego, że on nas pokona, yy, jeśli chodzi o szermierkę, tylko bardziej, że nas po prostu spowolni. No tutaj miałem szczęście. Ja tutaj jakoś tak się poczułem, że z tej strony idę. A, mogłem iść. Myślałem, że wyjdzie dołem. No trudno. Ja jeszcze raz poczekam sobie. Okej. Dobrze. To oczywiście też będę unikał kontaktu z żołnierzami. Będę raczej starał się tak iść, żeby mnie nie zauważyli. No i pierwsze spotkanie tutaj z naszą o, porwaną panią już mamy za sobą. Oddaliśmy jej chusteczkę. No i teraz grzecznie wracamy. Teraz wracamy po kluczyk, żeby móc otworzyć drzwi, za którymi będziemy brali już ostatni przedmiot, czyli różę. I teraz dlaczego uważam, że no, moje podejście jest lepsze niż niebranie dzbanków i drugi raz z tymi dzbankami? No bo dzięki temu yy, nie musimy w podziemiach męczyć się właśnie z tą różą, bo co prawda w podziemiach Fire'a nie używamy, bo do skoków nie jest on nam potrzebny, ale gdzieś nam, zwłaszcza w momencie, kiedy na przykład drugi raz czy drugi raz nam się nie udało, Zorro nam skoczył minimalnie za szybko, za późno, coś nam poszło nie tak, to możemy się wkurzyć i już wszystko poszło fajnie, chcieliśmy fire. No i my jesteśmy tam, gdzie chcieliśmy być, tylko róża jest na dole. Więc jestem, wydaje mi się, że to rozwiązanie będzie po prostu lepsze. Ja robię to w ten sposób właśnie, że po wzięciu róży biegnę do zamku. Tak patrzę, dwadzieścia trzy minuty, bez żadnych cięć, bez niczego. Tu jeszcze mamy. No dobrze pójdzie, może w dwudziestu pięciu minutach by się... Nie, dwudziestu pięciu może się nie udać. Tu warto chwilę się zatrzymać, żeby nie, nie musieć pojedynkować się z żołnierzem. Wtedy już na pewno różę upuścimy.
No i tu powtórka z rozrywki. Ja tutaj zawsze sobie robię tak, wyhamuję Zorra. O, w ten sposób. Maksymalnie go. To jest chyba już maks. Mamy tutaj hop. No i jesteśmy. I jesteśmy już przy bramie, czyli widzicie, nie ma problemu. To, że wzięliśmy dzbanki, w niczym nam nie, że tak powiem, nie utrudniło. No teraz tylko trzeba, żeby się nie dać zastrzelić. No i to już właściwie jest wszystko. No mamy, nazwijmy to, dwie trudne, dwie plansze, z czego jedna trudniejsza, druga mniej. Według mnie ta jest trudniejsza, bo tutaj tak. Dobra. Okej, no już nie chcę, to się nie powinno się mówić hop, zanim się nie przeskoczy, ale tu już chyba naprawdę trudno byłoby coś popsuć. I tym sposobem wygląda, że bez straty życia w dwadzieścia sześć minut, naprawdę dwadzieścia sześć minut dwadzieścia sekund, tak w tej chwili Zorro ukończony, wzięte wszystkie dzbanki, więc wynik punktowy też całkiem, całkiem przyzwoity. Gra bardzo fajna, ja ją bardzo lubię. No w tej chwili już dosyć prosta dla mnie, natomiast yy, jako sześciolatek grałem nią po raz pierwszy, dawa, dawała mi w kość. Dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli unboxing. Dziwię się, że jest tyle wyświetleń. Super. Na dzisiaj wystarczy. Miłego dnia.